No i widzisz, dobrze, że pożyczyłem samochód od mamy. Do mojego to byśmy się w trójkę nie zmieścili. Z bagażami.
Adam, musimy porozmawiać.
Okej, wiem. Przepraszam, że zrobiłem znowu akcję z Sergiuszem. I stęskniłem się za tobą.
Adam, czy ty spotykasz się z Niną?
Słucham?
Pytanie jest proste. Spotykasz się z Niną?
Nie spotykam się z Niną.
A czemu się śmiejesz?
Nie spotykam się z Niną, raz się z nią spotkałem, potrzebowała pomocy. Więc ze względu na dawną znajomość jej pomogłem. No tyle. Nie mamy żadnego kontaktu. Zresztą ona w ogóle za chwilę wyjeżdża i my się już prawdopodobnie nigdy w życiu nie zobaczymy. Marta, odkąd jesteśmy razem, jesteś jedyną kobietą, która się dla mnie liczy. I nie będzie żadnej innej, wierzysz mi?
No, wierzę.
Mam pomysł.
No.
Jedźmy gdzieś.
Teraz?
Tak, teraz, zaraz, jedziemy.
Ale dokąd?
Nie wiem.
<laughs> Tylko nie do Zakopanego.
Okej, to nie do Zakopanego. Będziemy jechać, aż mi się skończy paliwo.
Dobrze. To muszę zadzwonić do dzieci.
Dzwonię, ja muszę zapłacić za parking.
O nie, Adam, komórka mi padła.
Trzymaj moją.
A, <laughs> dobra, dzięki.
Co? Jedziemy, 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 jedziemy.
Poczekaj. Cześć, ja muszę do domu.
Co? Ja...